Tak jak w cyrku! Dobrze. Henrysiu, zapraszam na równoważnie. Będziemy ci kibicować.
Tak!
Aha. Naprzód, Henryś, naprzód!
O, ojej!
Świetnie, Henrysiu, bardzo zabawnie.
Pa, Tupciu, baw się dobrze. Na razie.
E, pa, mamo!
Teraz będziemy trenowali żonglowanie. I voilà!
Wow. Pięknie!
Teraz bierzemy się za pałki i piłeczki. Doskonale, Tesiu, brawo!
A? O! O!
Super!
Świetnie!
<laughs> Dziękuję, dziękuję!